O, zaczynam. Dotykam. O Bogato. Jestem mniej wrażliwa. Pierwsza łza. Halo, hej, cześć, dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie w nowym odcinku i dziś sama sprawdzę, czy to prawda, mianowicie, że ta baza, a ściślej mówiąc klej do podkładu, Face Glue, jest najlepszą bazą, która daje najlepszą przyczepność i największą trwałość, a w ogóle już super ekstra kozak, bo i wodoodporna i z testem białej rękawiczki jest w połączeniu z Face Glue, ze sprayem. Także skupimy się na tych tutaj dwóch produktach, czy one faktycznie dają mega trwałość, bo no oglądałam się sama TikToków, recenzji, w głównej mierze sponsorowanych, a to nie jest sponsorowane, więc zobaczymy, czy faktycznie tak się dzieje, czy faktycznie tak jest. No i podkładem, który będę chciała przetestować, będzie Super Stay od Maybelline, wersja Lumi Matte. Dużo słyszałam, że jest bardzo trwała również, że pięknie wygląda, że daje zarówno pełne krycie, jak i takie lekkie rozświetlenie satynowe, no i że też się trzyma przez wiele godzin. Mamy tutaj długotrwałość jako 30 godzin, tutaj 24, no wybaczcie, ale ja nie będę pod tym kątem tego testować. Chcę pod koniec makijażu spryskać się obficie wodą, plus najpierw przetrzeć się białą chusteczką, bo podobno w ogóle ma to nie odbijać po spryskaniu sprayem na chusteczce pudru, podkładu ani niczego makijażowego. Także jeżeli tak samo jak ja jesteście ciekawi, co wyniknie z tego testu, czy faktycznie tak jest i czy faktycznie to działa i czy faktycznie daje to taką mega trwałość, to serdecznie gorąco zapraszam. Lecimy. A, no i zrobiłam pazy, także tak to oto się prezentują. Mówiłam, zapowiadałam w ostatnim odcinku, także tak, zapraszam bliżej. No i tak to oto prezentuje się baza. Nie ma aplikatora, jest po prostu w tubie wyciskana. No i dobra. Zrobię to tak, że nałożę ją na jedną stronę twarzy, moją lewą, a na drugą nie nałożę. I również tutaj spryskam, a tutaj nie spryskam. I przy teście długotrwałości zobaczymy, czy faktycznie to działa i czy będą różnice z bazą i bez bazy. No dobra, w pierwszym wmasowaniu no nie ma tego uczucia lepkości. Czuję, jakbym nakładała po prostu normalny, klasyczny, bardziej treściwy krem, a nie produkt, który jest mocno kleisty i który można by nazwać klejem. No, ale może po czasie to się rozpracuje, może to też po czasie będzie inaczej wyglądało. Więc myślę, że to będzie dobry test pod kątem również podkładu, jak on się zachowa, czy Lepiej będzie się aplikował po jednej czy drugiej stronie. I teraz tak, z rzeczy ważnych. Tutaj odczuwam takie delikatne ściągnięcie. Jakby woda odparowała i ta kleistość pozostała. No i skóra faktycznie robi się taka delikatnie lepka. No dobrze, zatem zróbmy ten test z przyklejaniem przypadkowych rzeczy do twarzy. Nie działa. Nie działa, dobra. Co by tutaj dalej, co ja bym tutaj miała? Na przykład korektor. O! Na krótko, ale działało. A sprawdźmy teraz po tej stronie. Nie, tu w ogóle nie. Tu w ogóle nie. Ha, sprawdźmy jeszcze raz tu. Dobra, tutaj może już było po kremie. Dobra, nie dotykam. Z mniejszych działa na chwilę. <laughs> Co by tu... Ej, podoba mi się ten test. Co by tu jeszcze? Bronzer, proszę bardzo, róż w sensie z Apolki. Przetrę, wytrę i zobaczymy, czy tutaj się przyklei na krem. Krem. Nie, odpada. Nie odpada. Dobra, wytarłam. Teraz biorę bronzer, żeby już nie był po tamtym, po kremie. Czy ta No trochę coś tam jakby zassało. No zatem sięgam po podkład. No i teraz tak, podkład do twarzy. 30 godzin, Lumi Matte, a coś więcej na jego temat zerknijmy na stronie, poszukajmy, zasięgnijmy źródła. Generalnie trochę się może poskarżę, a może nie powinnam, ale powiem na głos. Napisałam do Maybelline, jest możliwość wysyłki paczki, że chciałabym zrobić film i proszę o jak największą liczbę kolorów, abym Wam zrobiła swatche, no bo jak wiemy tutaj swatche są super fajniackie i wiem, że również Wam się przydają. No i odpisali, że oczywiście bez problemu i nie wysłali. Także zakupiłam, niestety tylko jeden kolor, 90. Albo może się nie będę sugerować opisem, tylko go najpierw nałożę i zobaczymy, czy będzie to zgodne z moimi preferencjami i odczuciami. Dobra, chodźmy bliżej, zobaczmy ziomka bliżej. Jak konsystencja. O, jest taka konsystencja, którą ja lubię, czyli taka rzadziuchna. Dobrze. Kolor myślę, że również dobrze trafiłam. Mógłby być troszeczkę ciemniejszy, ale obawiałam się, że może być wtedy zbyt żółty. Chciałam powiedzieć, że pachnie alkoholem, ale to chyba moje zdezynfekowane ręce. Okej, okej. No i dobra.
Najpierw strona kremowa dla przypomnienia. No i nałożyłam bardzo, bardzo, bardzo cieniutką warstwę. Wezmę z łapki jeszcze tutaj doklepię. No i przejdę wyżej po całości. No i cóż ja bym tutaj powiedziała? Słuchajcie, ma dość lekkie krycie. Myślałam, że będzie mocniej i bardziej. Więc najpierw zerknijcie na połowę twarzy, jak się prezentuje podkład. Ładne, równomierne krycie, jednakże, tak jak mówię, wydawało mi się, że będzie mocniejsze. Ale daje taki filtr, taką taflę. Intrygujący. No i dobra, przejdźmy teraz na drugą stronę. Odwrócę gąbkę. I czy tutaj ta przyczepność będzie lepsza? Po kleju nie mam jakiegoś uczucia ściągnięcia. Było to takie przez chwilę, wszystko wróciło do normy. Też widziałam kilka opinii, że ten podkład mocno zasuszył. Ciekawi mnie to, bo z pierwszych wrażeń no jest dość świetlisty. A może ten mat później wjeżdża? No dobrze, dobrze, idźmy dalej, patrzymy dalej. No i tak to oto. Bladzioch, co? No, 90 jest to kolor dla bladzioszków z lekko żółtym podtonem, ale nie jest ta żółć taka mocno się wybijająca. Dobra, ściągam nadmiar z ust i sprawdźmy teraz, czy jest możliwość dobudowania tego krycia. Dupką wezmę. Lecę na tę stronę. Chyba lekko, delikatnie. W mojej skali krycia określiłabym go na taką trójkę do 5. Ale jestem jasna. Dobra, zaraz wjedzie bronzer. I teraz tak, przeczytajmy, zobaczmy, co tutaj o samym w sobie podkładzie. Jego cena regularna to 76 zł. Kupiłam go na promce za 49. No i dobra, lecimy. Poznaj Super Stay Lumi Matte od Maybelline. Lekki, długotrwały podkład, który zapewni nieskazitelne krycie aż do 30 godzin. Kosmetyk łączy w sobie długotrwałe krycie z naturalnym, świeżym wykończeniem. Ciesz się komfortem i oddychającą formułą wzbogaconą aminokwasami, odporną na pot, wodę i ścieranie. Jego lekka formuła zapewnia komfort noszenia przez cały dzień, nie obciążając skóry. Powiem Wam tak, zajebiście, gdyż Test wodny i białej rękawiczki, ściślej mówiąc chusteczki, będzie tutaj jak najbardziej wskazany, bo jeden i drugi i ten trzeci produkt, czyli klej, mgiełka i podkład, mają tutaj w deklaracjach marketingowych jako, że jest to produkt super trwały, także jestem tego mega ciekawa. Pod kątem ściągnięcia nie czuć tego, pod kątem krycia jest to krycie średnie z plusem. Nie określiłabym takie mega pełne, ale ładnie wygląda na skórze. Ciekawe jak pod koniec dnia zrobię Wam aktualizację, ale tymczasem myślę, że poza kamerą, bo tutaj chcę się skupić tylko i wyłącznie na tych cichutko, chcę się skupić tylko i wyłącznie na tych trzech produktach, więc zrobię makijaż twarzy poza kamerą, no i wrócę do Was z testem wodnym. W sumie myślę, że ten etap jest ważny. Nałożyłam mokre konturowanie, róż oraz bronzer i puder. Biorę z Daso puder sypki brzoskwiniowy i będę to robić ruchem wklepującym, aby podsycić tą trwałość. Widzieliście, że z Daso pojawiła się paletka do wypiekania. Nie do paletka do wypiekania. Paletka wypieków. Czterech. Poluję na nią, ale równie poluję jak będzie promka, bo w cenie regularnej widziałam ją za 114 zł. No mam tego sporo, więc nie mam parcia, żeby ją mieć tu i teraz. Buzia przypudrowana. I troszeczkę dodam rozświetlenia z Golden Rose. Tutaj szczególnie na szczyty. I co ja bym chciała zrobić? Tak naprawdę nic mocno szczególnego. Wytuszowałabym rzęsy. A jestem delikatna dziś. Bardzo lubię tę maskarę. Iconic Lash z Golden Rose. Ładnie pogrubia, oblepia rzęsy. No ale wiecie, ja lubię ten efekt takich posklejanych, bo przynajmniej wtedy wiem, że coś na tych rzęsach leży faktycznie. Czy dokleję kępki? Coś tam pewnie. I bardzo delikatnie podkreślę tylko i wyłącznie od dołu. Ale na przykład z tych pierwszych wrażeń mocniej mnie zachwycił z Pierre René Art. Ten z niebieską zakrętką, ten z czerwoną zakrętką, tylko ten z czerwoną no niestety się utleniał, jak wiecie, ale tam było takie większe wow i większa doza tego rozświetlenia. I faktycznie po czasie, bo jak nakładałam mokre konturowanie i resztę wycieczki, to faktycznie po czasie było tak, że on Mniej stawał się satynowy na rzecz matu. Przykleiłam kępki i moi drodzy, nadeszła chwila prawdy. Czyli będziemy robić test, no nie białe rękawiczki, ale chusteczki oraz wody, więc Jezu, to jest wszędzie, tu są kable, światła. Ja nie wiem, czy to jest świetny pomysł, ale wszystko dla Was, ale dla mnie też, bo też jestem ciekawa. No dobrze, więc przypominam, tutaj jest strona ta bardziej trwała, tutaj już sobie komisyjnie nazwijmy mniej trwała. No i teraz ważnym elementem spajającym i utrwalającym będzie Face Glue Setting Spray. O, jak prysnęło! Dobra, czyli tę stronę tylko i wyłącznie pryskam. Jakby to zrobić, żeby tego nie zrobić na drugą stronę? Muszę się jakoś odseparować. To będzie coś w tym stylu. Mocno chlusta. Nie ma takiej mgiełki lekkiej, więc tak wezmę z daleka. Czy ma to ładny zapach? Określiłabym średnio. Taki zwyczajny, łamany na średnio przyjemny do wytrzymania. No nie jest to zapach perfumeryjny, nie jest to zapach, który jest zapachem waniliowym czy coś w tym stylu. Jest to zapach, który dziwny, no kosmetyczno-normalny. A co do setting sprayu, idźmy, zapytajmy tutaj co o nim. Jest wysokie prawdopodobieństwo, że za dużo tego dałam, bo czuję dość mokro, ale może będzie super bardziej utrwalone. Dobra, Glue. W cenie regularnej, moi drodzy, 39 zł. Kupiłam go za 39 zł, ale to w zależności od danej strony. Pokrywa nałożony makijaż dzięki funkcji rozpylania, niczym długotrwała warstwa ochronna i sprawia, że wszystkie pigmenty koloru nabierają blasku. Przepraszam, że to powiem trochę opis z dupy. <laughs> No bo dzięki funkcji rozpylania. Serio? No dobrze, jak zastosować produkt? Po nałożeniu makijażu spryskaj twarz z odległości 18-19 cm. Ja myślę, że miałam mniej więcej około 21 na 27, także będzie dobrze. No dobra, czy ja już przeschłam, wyschłam i jestem już ready? Nie, jeszcze chwilę. Mam takie ściągnięcie, no i widać stronę z, stronę bez, więc obsycham. Ciekawe jak z paletą, co tu się wydarzyło, czy ona się będzie jakoś bardziej lepić. Pod palcem jest delikatnie ślisko, jestem dość podekscytowana, naprawdę jestem podekscytowana, więc może zróbmy sobie test białej chusteczki Czy wytrze mi się podkład z tej strony? Przypominam, tutaj miał być podkład, który jest podkładem długotrwałym, odpornym na pot. A czy będzie odporny na chusteczkę? Misyjnie, bez żadnego cięcia, proszę patrzeć, chusteczka, może być cięcie, bo mam rozładowaną baterię, ale to będę o tym informować. Dobra, dotykam. Czyste. Dotykam. Czyste. Dotykam. Czyste. Dotykam. Czyste. Zobaczmy jak tu. Czy już wyschłam? Wydaje mi się, że tak. Tak? No to lepiej się troszkę. Tu się nie lepiej, tu się troszkę lepiej. Dobrze, to ja jeszcze zatrzymam czas, <laughs> zatrzymam proces, więc jeszcze chwila, jeszcze moment. Dobrze, dobrze. Nie mogę się doczekać tego spryskania wodą, tak pokaźnie. No dobra, no to przypominam, mamy czystą chusteczkę, więc odciskam. Bardziej się przykleiłam i oderwanie chusteczki było <laughs> takie, że ja ją rwę trochę, dobra. Tu mi się odbiły usta, ale to nie wchodzi w naszą zabawę, bo usta są błyszczykowe, więc dobra, jeszcze. No nie, jest czysto. Zatem to, na co czekaliście, i ja trochę też. Boję się tego, trudno. Boję się trochę tego, że wejdzie mi w oczy i będę płakać, ale znów trudno. Zaczynam. Bogato. Wiedziałam, że w oczy se za mocno prysnę, więc chwilę Wam poopowiadam na zamkniętych. To mi będzie obciekać i ściekać, więc zobaczymy, czy po którejś ze stron te strumyki wody będą bardziej wyraźne i będą bardziej podkreślone i czy rozjedzie mi się makijaż. Ej, tu nie ma stróżek i tu też nie ma stróżek, ale fakt faktem, że chyba widać to, czy nie widać tego, że tu jestem taka bardziej jakby zza filtru filtra, co nie? Zaczynam płakać, ale od myślę, że rozpływającego się tuszu, łamane na kleju do rzęs, z kleju do rzęs, więc tu <laughs> pierwsza łza mi poleciała. A tu? Jestem mniej wrażliwa. <laughs> Setting spray działa przeciwłzowo. Nie, nieprawda. Też mi zaraz zacznie płakać, ale może się wytrzącham, żeby do końca tutaj Wszystko mi spadło. No, tu mi się rozwalił tusz, no ale myślę, że jest to zupełnie, absolutnie naturalne. Czy ja mogę przyjść do Was bliżej? Mogę, więc chodźmy, chodźmy razem. Tutaj jest ta cała glutowa strona, czyli wszystkie TT, a tutaj zupełnie nic. No i patrzmy na to, czy to się rozwarstwia. I jakby teraz na przykład wziąć chusteczkę, ale nie, chyba jak będę taka mokra, to nie bierzemy chusteczki, co? Dobra, czekam aż obeschnę. Może bym się poświrowała tutaj. Określałabym, że ten utrwalacz działa jak każdy inny utrwalacz, który utrwala, który ma jakąś taką powłokę. No i jest to utrwalacz jak każdy inny, tylko jest historia ta marketingowa, glutowa, glue dopisana. Dobra, okej. Może tutaj jest bardziej stróżka, ale poczekajmy jeszcze, jak to wyschnie. To może być dobry case na lato. No bo generalnie ten zestaw jest rekomendowany na przykład na makijaż na basen. Dobra, chyba już, co? Ja już mówiłam już jakieś 15 minut temu, ale chyba nadal nie. Słuchajcie, obeschłam i teraz tak, z rzeczy ważnych. Po tej stronie czuję takie ściągnięcie i ta strona wysychała mi dłużej. Być może mocniej po prostu prysnęłam, ale pragnę przypomnieć jeszcze raz. Tu był zestaw super trwały, tu nie. I tu ani się nie odbiła puder, ani reszta wycieczki i również tutaj nie ma zacieków, więc to połączenie owszem przedłuża trwałość, ale nie na tyle, żeby samodzielnie produkty tego nie zrobiły. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. No i faktycznie tutaj czuć taką lepkość i elastyczność. No i zróbmy ten test drugiej białej chusteczki. Czy teraz, gdy ta buzia jest zwilżona, faktycznie coś będzie na tej chusteczce. Także widzieliście, było biało. Dalej jest biało. Dobra, pójdźmy w hardcore teraz i... O, rzęsa mi się odbiła. Pójdźmy w hardcore i nie dotykam, tylko będę przecierać. No dobra. Tu po przetarciu jest znak na chusteczce. Odwracam i teraz przecieram tę stronę i proszę, baterio, nie rozładuj się.
Ej, ale również z rzeczy ważnych, po tych wszystkich przetarciach, spryskaniu, makijaż jest nieruszony. A dajmy bliżej lusterko, pokaż. Wiecie, że tu przy nosie bardziej mi się rozwarstwiło? Chodźcie jeszcze bliżej. Nie tu. Widzicie? O tu? Tu tego nie mam.
Dobry wieczór. Słuchajcie, jest godzina 20. Pokaż, pokaż, pokaż. 23:21. Idę się myć i tak się prezentuje twarz, podkład. Ta strona jest stroną z bazą, ta jest bez bazy. I teraz tak. Ja bym określiła, <laughs> że jeżeli chodzi o odciśnięte okularki, to one nawet nie są odciśnięte, tylko są delikatnie przetarte. I teraz tak, tu na filmie Wam pokazywałam, że mi się ściastkowało, po tej stronie nie. I ten makijaż jest jakby nieruszony. Nie wyświecam się. Ta strona jest, zobaczcie, jeśli chodzi o zmarszczki, jest bardziej podkreślona struktura skóry i jest większa widoczność porów. Mi tam jakoś to mocno nie przeszkadza, ale uważam, że lżej wygląda tutaj ta strona bez bazy i bez psik-psik, ale generalnie trzyma się to mocno. No zobaczcie, wszystko siedzi w miejscu, mimo zalania wodą, tak dość obszernie i obficie. Także przyjdę jeszcze bliżej, żebyście zobaczyli <laughs> wszystkie zbliżenia. Myję się. Dobranoc, do następnego. Pa!
Bardzo dobry marketing. Dziękuję za test. Do zobaczenia i do następnego. Pa!